Problem rumienia na skórze, popękanych naczyń to jest problem, z którym zgłaszają się pacjenci do gabinetów dermatologicznych bardzo często. Jeżeli chodzi o leczenie, to oczywiście metody się bardzo zmieniają, jest coraz więcej różnych możliwości, ale to, co w tej chwili jest takie najbardziej efektywne, to przede wszystkim terapie laserowe. Laser Versa Pulse jest naprawdę urządzeniem dla mnie niezawodnym. Podjęcie leczenia to są po prostu zabiegi, które się wykonuje w zależności od potrzeby raz do roku, dwa razy w roku, oczywiście w zależności od zaawansowania problemu, jaki się pacjent zgłasza. Zabiegi, które ostatnio stosujemy i z bardzo dobrym skutkiem, to są przede wszystkim naświetlania lampą LEDową i zupełnie inny sposób leczenia trądzika różowatego.